W ramach gawęd historycznych dziś o zakładzie remontu autobusów na Helenówku. On mieścił się tam na terenie tej starszej części zajezdni, tej z 1901 roku. Tam te budynki mocno oczywiście przebudowane są za mną widoczne. Wspominałem już o tym, w 2021 roku był materiał o tym, jak tu działała zajezdnia autobusowa, ale tu działała nie tylko zajezdnia, tylko ten zakład remontu autobusów. Wtedy autobusy eksploatowano trochę inaczej, prowadzono też ich generalne remonty, co oznaczało praktycznie rozmontowanie na części po wymianie niektórych, złożenie z powrotem. Tak to wtedy trochę inaczej eksploatowano autobusy, bardziej na sposób podobny do pociągów. W ten sposób właśnie robiono tu na Helenówku, oprócz normalnej obsługi autobusów. Ten zakład tak naprawdę od 1992 roku był już jedynym gospodarzem tego terenu, tej starej zajezdni. I tu właśnie, co ciekawe, w latach 1994-1996 zmontowano 30 autobusów Ikarus 280, tych przegubowych. Także tu była montownia w tym budynku. To wzięło się z tego, że były korzystniejsze przepisy celne, nie było cła, gdy autobusy były sprowadzane w częściach. Robiły to różne przedsiębiorstwa autobusowe, także Warszawa. Mieliśmy pracowników do tego przygotowanych, żeby ten autobus zmontować, więc była to spora oszczędność. Te autobusy nie były rozmontowane na czynniki pierwsze, to przychodziło nadwozie pierwszego członu, nadwozie drugiego członu, przychodził tylny most, przedni most, elementy zawieszenia. To wszystko składano i 30 takich autobusów tu w latach 90. powstało. W 1997, gdy już nowe autobusy zaczęły wchodzić coraz liczniej, zaniechano tego rodzaju remontów. Ten zakład połączono z zakładem remontu tramwajów, przeniesiono na tramwajową. Tu, jak już wcześniej wspominałem w poprzednim materiale na ten temat, wszedł prywatny użytkownik i serwisuje samochody. Natomiast jeśli chodzi o dalsze losy tego zakładu, to ciekawe, one zamykają się pewnym kołem, bo ten zakład, obecnie zakład techniki, który jest dawnym sukcesorem tego zakładu remontu autobusów i remontu tramwajów, będzie przeniesiony z ulicy Tramwajowej do zajezdni Helenówek, ale tej drugiej części, tej z lat 20. Jak się tam ktoś dobrze przyjrzy, to tam są już słupy konstrukcji tego nowego zakładu, także te remonty wrócą na Helenówek, ale już tylko tramwajów.